Zapraszam Was na bardzo krótką serię. Trzy najczęstsze zarzuty do mojej książki. Let's go. To jest moja książka. To nie jest romans. To jest romans. To jest romans, tylko że to się nazywa slow burn i to jest taki, wiecie, prawdziwy slow burn. Nie, że główni bohaterowie zamiast całować się na 50. stronie, całują się na setnej stronie, tylko tutaj mamy prawdziwy slow burn i prawdziwe enemies to lovers, gdzie główni bohaterowie nie zaczynają się magicznie lubić po trzech pierwszych rozdziałach. Czytając Past, musicie się uzbroić w cierpliwość i czerpać przyjemność z każdej jednej akcji i sceny. Za dużo opisów. Tutaj mam mieszane uczucia, bo z jednej strony, jeżeli chodzi o opisy pokroju show don't tell, jak najbardziej, musi być ich mniej, to jest, biorę to na klatę, ale jeżeli chodzi o opisy świata przedstawionego, to absolutnie się z tym nie zgodzę. Ja się wychowałam na dużej ilości opisów w książkach i tak też swoje książki zamierzam prowadzić. Przewidywalny plot twist. I to jest moje ulubione, ponieważ w tej książce nie ma plot twistów. I ta książka nigdy nie była reklamowana plot twistem. Plot twist, o który Wam chodzi bardzo często w recenzjach, to nie jest plot twist. To jest plot twist dla głównej bohaterki, nie dla Was. Wy od prologu macie wiedzieć, co się dzieje. I macie się frustrować, że główna bohaterka nie wie. Także to by było tyle. Czytajcie Past.